Wszyscy znamy strefę pięćdziesiąt jeden, ale czy słyszeliście o strefie pięćdziesiąt dwa, która ma związek z Polską? Ta tajna baza wojskowa znajduje się w odległej części Antarktydy i skrywa rzeczy, które nie powinny istnieć. Niedawno jeden z głównych inżynierów został zwolniony i postanowił ujawnić kilka z tych tajemnic. Jednym z obiektów przechowywanych tam są przywrócone do życia wymarłe stworzenia, takie jak ptak Dodo oraz Edmontosaurus, arktyczny dinozaur. Te gatunki zostały ożywione dzięki wykorzystaniu D N A znalezionego w ich kościach. Inżynier ujawnił również, że posiadają tam wrak U F O, odkryty na dnie Morza Bałtyckiego przez polskie jednostki specjalne. Wewnątrz tego obiektu znajduje się technologia znacznie przewyższająca naszą, na przykład portalowy sześcian. Urządzenie, które przenosi użytkownika do zupełnie innego świata zamkniętego w małym sześcianie. Jedną z ostatnich rzeczy, o których wspomniał inżynier, jest urządzenie do podróży w czasie, zdobyte po schwytaniu podróżnika w czasie Dentona Morrisa. Chociaż sam inżynier nigdy nie widział tego urządzenia, jego istnienie było powszechną plotką w strefie pięćdziesiąt dwa. Ponoć jeden z pracowników użył tego urządzenia, ale od tamtej pory zaginął bez śladu.